Dzień dobry, witajcie na moim kanale, na kolejnym vlogu. My oczywiście jak zwykle jest godzina 9:30, jak zwykle zespałyśmy, więc wszystko jest w pośpiechu. Zaraz muszę iść szybko ubierać dziewczyny, jemy śniadanie i uciekamy. Chciałam Wam jeszcze raz ogromnie podziękować za to, że jest Was już tutaj tak dużo. Dla mnie to jest... <laughs> Tutu! Macia! Bo przekroczyliśmy liczbę już 1000. No i z tej okazji chciałabym, znaczy z tej okazji mam dla Was niespodziankę, także oglądajcie do końca, bo ten vlog będzie tak naprawdę poświęcony tutaj takiej niespodziance dla Was. No normalnie matka na medal. <laughs> Jemy w przedpokoju, bo musimy się już szybko ubierać. Ja Gajkę ubieram, w międzyczasie dziewczyny jedzą i wychodzimy. I później parówki zjemy w samochodzie jeszcze, jak nie dokończycie. Udało nam się, tak?
Tak!
Tak! 9:53. Dopiero jakby wyjeżdżamy z domu, no ale twierdzę, że jest zima i potrzebujemy się wyspać. No chodź szybko! Dawaj! <laughs> Dawaj rączkę. Daj. O! Widzisz, jak Gaja ucieka? Szybko, idziemy. Idziemy już do przedszkola. Oj! O kurczę, Belek. Zbieraj lalę, szybko. <laughs> Dzieci w przedszkolu, ja pędzę szybko na siłkę, bo umówiłam się dzisiaj z trenerem na trening na 10:30. Jest 10:11, także muszę szybko jechać. Jestem już przebrana, także wpadam i zaczynam robić trening.
Słuchajcie, ja już jestem po treningu, załatwiłam parę spraw swoich i teraz ruszam do galerii, bo tak jak Wam obiecywałam, mam dla Was niespodziankę, a dokładnie będą to prezenty, które Wam powysyłam. Zrobię dla Was takie rozdanie. No i co? Mam pół godziny na zakupy i przeznaczam na to budżet 1000 zł. Także lecę szukać prezencików i dam Wam znać później, co dalej. To będzie pierwszy sklep, do którego wejdę. Kupię dla Was jakieś 2-3 książki. Zaraz zobaczę, co tutaj będzie ciekawego. Pierwszy zakup już mam. Wybrałam dwie książki, dokładnie to takie motywacyjne, trochę o podświadomości. Fajnie czytać takie książki, ja je bardzo lubię, także mam nadzieję, że komuś się one spodobają. Kolejny prezencik, kolejny bling bling. Sama się nie mogłam oprzeć i też sobie takie kupiłam. Bling mam, książki mam, to teraz wybiorę jakąś herbatkę. Mam już herbatki, wybrałam jeszcze świąteczne, bo jeszcze jest ten czas taki, gdzie można pić takie zimowe herbatki. Ja je sama mam w domu i je bardzo uwielbiam i są naprawdę przepyszne. Dalej zajdę teraz do H&M-u, może coś znajdę tam fajnego. Ogólnie mi się kończy czas, więc chyba będzie tak, że zrobię trochę tych zakupów, a resztę dokończę wieczorem.
Dziękuję, do widzenia, zapraszam.
Dobra, trochę się przeliczyłam z czasem, <laughs> jednak pół godziny na zakupy to jest bardzo mało. Kupiłam no połowę, myślę, że chyba nawet i nie. Później to policzę. Jadę po dziewczynki, bo dziewczynki mają przedszkole do 16, a jest za 20 i nie chcę, żeby <laughs> siedziały same w przedszkolu albo żeby przypadkiem ciocia mnie tam nie... Wiecie. <laughs> Także uciekam, a zakupy dokończę jeszcze wieczorem, jeszcze podjadę na pewno do Rossmanna, bo chcę jakieś fajne maseczki pokupować, jakieś może perfumki. No i co? Do zobaczenia.
Mija.
Mija. A Tymek?
I Sara.
A, okej. A Tymek?
Sara. Nie.
Tymka nie było. To mało dzieci dzisiaj było, prawda? Sara? <laughs> Tak, dobra, chodźcie. Co to za mały szogun, co? Co to za mały szogun? <laughs> A my w domku na razie bawimy się i czekamy. Na kogo czekamy?
Dziadzie.
Dziadzie. Nie. <laughs> Dziadzia to przyjedzie może.
Mikołaje.
Na Mikołaja czekamy. Mikołaj już był. Czekamy na tatę, aż wróci.
Tatę. Ale ja jeszcze dziadzie.
I na dziadzie też czekamy. Dobra, może dziadzia nas ogląda.
Mikołaj.
I Mikołaj. No to czekamy na tatę, na dziadzie i na
Taja.
Mikołaja. To trochę jeszcze poczekamy. <laughs> Więc jak przyjedzie Robert, to zrobimy mową podmiankę. O! Ach, jaki buziak. Ja pojadę dokończyć zakupy. <laughs> Uwaga. 1, 2, 3, go! No dawaj, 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 turlaj się! <laughs> Zawody kto pierwszy? O, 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 jest! Gaja wygrała! Woo! Dawaj, Majka. Proszę, wygrywasz jajo. O, jajo wygrywasz. <laughs> Super, Majcia, ty też dobrze zrobiłaś.
Jej!
Jest! A kto to tutaj przyszedł? Wow! Hello!
<laughs> Co to takie miny? O!
Udało mi się wyrwać już z domu. Jadę jeszcze dokończyć dla Was zakupy i wieczorem powiem Wam, co trzeba będzie tam zrobić i tak dalej, żeby wygrać, dostać któryś z tych prezentów niespodzianek. Nie mogłam się oprzeć, żeby Wam nie kupić jeszcze czekoladek. One są chyba najlepsze na świecie. Stwierdziłam, że kupię Wam jeszcze jakieś perfumki. Właśnie tutaj wącham zapachy i zaraz wybiorę jakiś najlepszy.
No jest taki kawał wanilowy.
No i najważniejszy punkt Rossmann. Myślę, że tutaj znajdę najwięcej rzeczy takich fajnych dla Was. Jakieś, wiecie, pomadki, maseczki różnego typu. Więc na pewno tutaj wybiorę sporo rzeczy. Rzeczy dla Was powybierałam. Pobrałam różne zestawy, jakieś fajne do twarzy, jakieś zapachy. Co tutaj mamy? Jakieś płyny. Pod spodem jest ogrom jeszcze różnych takich super rzeczy. Sama bym chciała takie. <laughs> Wzięłam bardzo dużo maseczek. No słuchajcie, oczywiście jeśli któryś z panów wygra jakiś prezent, no to niestety, ale będziecie musieli go przekazać swojej partnerce albo mamie, komukolwiek. No bo większość rzeczy to <laughs> są takie typowo babskie.
To są Wasze wszystkie prezenty z Rossmanna. Wydałam 500 zł w Rossmannie na to wszystko, więc tak jak myślałam, 500 zł wydałam na poprzednie zakupy i chciałam połowę jeszcze właśnie wydać w Rossmannie. Także misja zakończona sukcesem, wracam do domu i zaczynam pakować te wszystkie prezenciki dla Was. Zastanowię się jeszcze, jak je podzielić, tak żeby było fajniej, żeby sporo osób je dostało. Muchę pac. Oc, oc, oc.
Och, och, och.
Much tu moc.
Och, och, och.
Uc, uc, uc.
Och, och, och. Och, och, och.
Będę tłuc. Ac, ac, ac.
Och, och.
Muchę pac.
Och, och.
Super.
Ej,
Wszyscy w domu śpią. <laughs> Jak zwykle tylko ja jestem tutaj nocnym markiem i wszystko robię po nocach, ale tak naprawdę tylko w nocy mogę sobie tak, wiecie, na spokojnie posiedzieć, pochillować, porobić jakieś różne rzeczy. No ale do meritum. Tak jak Wam mówiłam na początku filmiku, mam dla Was niespodziankę i właśnie niespodzianką to są te prezenty, które już jakiś czas temu obiecywałam na Instagramie. Są to prezenty w ramach takiego podziękowania, że jesteście tutaj ze mną i tak dalej. Kiedyś już też robiłam jakieś takie losowanie i myślę, że to jest taka miła rzecz i ktoś nawet dostanie jakiś drobiazg czy coś, a mam nadzieję, że się ucieszycie z tego. Co chciałam jeszcze Wam powiedzieć? <laughs> No, że rozpakowałam wszystkie prezenty. Tak one wyglądają. Jest tutaj dużo różnych rzeczy. Oczywiście, tak jak wspomniałam tam wcześniej, że no chcąc, nie chcąc kupowałam wszystko takie, wiecie, babskie, <laughs> bo sama bym po prostu to sobie kupiła. Ale może jakaś książka dla panów, więc panowie śmiało też możecie tutaj brać w tym udział. Albo po prostu podzielicie się ze swoją partnerką lub mamą, kimkolwiek. Dobra, żeby nie przedłużać, żebym miała jeszcze czas na to, żeby <laughs> obejrzeć sobie jeden odcinek <laughs> serialu. Zasady są proste. Ogólnie tak, ustaliłam, że wygrywa 20 osób. 20 osób otrzymuje ode mnie prezent niespodziankę i będą to prezenty, które po prostu losowo będę wybierała. Ja już je sobie wcześniej spakuję.
I kogo wylosuję, to temu przydzielam obojętnie jaki prezent. Także, żeby później nie było do mnie pretensji, <laughs> że ktoś dostał coś, czego nie chciał, dostajecie to losowo i no, trzeba się z tym pogodzić, że na przykład ktoś dostał herbatę albo książkę. Po prostu, pamiętajcie, jeśli prezent Wam się nie podoba, zawsze takie prezenty możecie oddać jakiejś bliskiej osobie. To taka jedna rzecz. Druga rzecz. Odnośnie <laughs> takich zasad, co musicie zrobić, żeby otrzymać taki prezent. Także bardzo mi będzie miło, jeśli <sighs> jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz. Wybaczcie mi, ale jest już tak późno, że język mi się plącze, głowa mi nie myśli i wszystko. Zasady. Zasady rozdania, losowania są takie, że po pierwsze musicie subskrybować mój kanał na YouTubie Kaja Burneika. Nie wiem, postaram Wam się tu napisać. <laughs> Ale skoro tu jesteście, to na pewno wiecie. Polajkujcie wszystkie filmiki, jakie mam na kanale. Dokładnie chyba jest ich tam 7 czy 8 teraz. Miło będzie, jak skomentujecie je wszystkie, bo ja też wchodząc w Wasz nick na YouTubie widzę, ile zostawiacie komentarzy na tym moim kanale. No i oczywiście trzecia rzecz. Napiszcie komentarz pod tym filmikiem. Napiszcie, czemu chcielibyście otrzymać ode mnie ten prezent. Tak, <laughs> to będzie dobre. Albo może, dobra, czemu byście chcieli otrzymać ten prezent i na przykład ile czasu już mnie obserwujecie. O, to będzie fajne, to takie małe zadanie dla Was. I napiszcie mi oczywiście w tym komentarzu nick ze swojego Instagrama, bo dzięki temu będę mogła do Was napisać na Instagramie i Was oznaczyć, bo losowanie oczywiście zrobię na Instagramie. No i czwarta rzecz, żeby trochę utrudnić <laughs> Wam zdobycie tego prezentu, no to oczywiście pamiętajcie, żeby też mnie obserwować na tym Instagramie, no. <laughs> Żeby było miło. No bo chcąc, nie chcąc, no to są to prezenty dla moich obserwatorów, także no, żeby tutaj się nie pojawiały jakieś osoby, które przyszły tylko na rozdanie, dobra? <laughs> Bo ja Wam tutaj dam. No i dobra, słuchajcie, to wszystko. Mam nadzieję, że zasady są jasne i nie będzie z tym problemu.
Losowanie zrobię dzisiaj, jest środa, więc losowanie zrobię, słuchajcie, w piątek. Piątek wieczór przed Sylwestrem robię losowanie. Także dzięki Wam śliczne. Ściskam Was mocno i trzymam za Was kciuki, żebyście wygrali, wylosowali. <laughs>